Dzień dobry, kłania się wydawnictwo Astrum z Wrocławia. Szanowni Państwo, chciałem Państwa dzisiaj zaprosić do zakupu jednej z najciekawszych i najbardziej takich poszukiwanych książek na temat wahadlarstwa. Jest to książka Teresy Stąpór, piękna, nieduża książka pod tytułem Wahadełko, spróbuj Ty. Są tu proste, nieskomplikowane informacje, jak po prostu zostać wahadlarzem, jak posługiwać się wahadełkiem, jak po raz pierwszy wziąć się do ręki i jak można sprawdzić, czy ma się po prostu talent i umiejętności takie, aby posługiwać się tym wahadłem. Obok leżą różnego rodzaju wahadła, którymi można się posługiwać, są niedrogie. Książkę można zakupić w wydawnictwie Astrum w księgarni. Adres www.wydawnictwo-astrum.pl, mail handlowy@astrum.wroc.pl. Powtórzę, mail handlowy@astrum.wroc.pl. I proszę Państwa, zapraszam też na różne nasze grupy na literackie i biznesowe na Facebooku, innych portalach społecznościowych jak X, Instagram, a także na kanał na YouTubie Telewizja Radio Astrum. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz zapraszam do zakupu książki.